Od dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego do drugiego października mamy do czynienia z retrogradacją Merkurego. Retrogradacja jest to tak zwany pozorny ruch wsteczny, czyli z punktu widzenia Ziemi, patrząc na Merkurego, wydaje nam się, że się cofa. On w rzeczywistości się nie cofa, tylko tak wygląda. Co to dla nas oznacza? Najważniejsza informacja: nie podpisujemy żadnych nowych umów. Żadnej umowy o pracę, żadnej umowy w jakichś urzędach, nie daj Boże, żadnych dokumentów nie składamy do sądu, bo to będzie komedia pomyłek. Wszystko będzie się gmatwało, gubiło, przeciągało, no komedia pomyłek, jednym słowem. Nie kupujemy również biletów lotniczych, żadnych wycieczek, nie spełnią naszych oczekiwań, bilety lotnicze przepadną, bo odwołają, odwołają bilety, trudno będzie odzyskać pieniądze. Tak samo z pociągami, z autobusami, na każde spotkanie wychodzimy wcześniej, tak żebyśmy mieli jakiś zapas czasowy, bo będą jakieś korki niespodziewane, jakieś roboty drogowe. No, wczoraj znajomy właśnie dostałam informację, że utknął pod Bangkokiem, bo taksówkarz w nocy zostawił go nagle na środku ulicy po ulewie, po, w ko-, po kolana w wodzie. Także to są takie przypadki, kiedy no, nikt się nie spodziewa czegoś takiego. To jest taki okres, kiedy w ogóle mamy wrażenie, że mówimy innym językiem, że jakby jakaś mgła padła na wszystkich i jakby nie możemy się dogadać. Jest to związane z tym, że Merkury jest związany, odpowiedzialny za komunikację, za procesy myślowe, więc jak jest Merkury w retro, to jest to jakoś tak utrudnione, że jakieś umowy jakiekolwiek, czy w ogóle rozmowy, to najlepiej mailem, wszystko na papierze zapisane, nic na, na gębę tak zwana, dlatego że to każdy potem powie, że to inaczej zrozumiał, że to wcale tak miało nie być, że coś innego ustaliliśmy, więc na wszelki wypadek wszystko, jeśli musimy jakieś rozmowy prowadzić, to najlepiej mailowo. Ważna rzecz jest również taka, żeby nie kupować żadnych ani telefonu, ani komputera nowego, ani auta, wszystko co jest y, związane z komunikacją i z poruszaniem się, dlatego że będą się psuły, dlatego że będą nie spełniały naszych oczekiwań, że trzeba będzie je naprawiać często. Więc tutaj jak najbardziej możemy sprzedawać różnego rodzaju rzeczy, natomiast nie kupujemy. Do drugiego października wszelkie y, zakupy wstrzymujemy. Y, Co jeszcze jest y, dobrym czasem w trakcie Merkurego w retrogradacji? W tym przypadku teraz jest to dobry czas również na zaległe jakieś wizyty u lekarzy i zadbanie o nasze zdrowie, ponieważ częściowo w tym okresie Merkury będzie w znaku Panny, który jest odpowiedzialny za nasze zdrowie i warto te wizyty, które gdzieś tam odkładaliśmy, tutaj zaplanować i odbyć.
Co jeszcze warto zrobić? Zaległe egzaminy pozdawać. Jeśli piszemy książkę, jeśli tworzymy jakieś kursy, to warto się teraz zabrać, bo wszystko, co odkładaliśmy i jakoś nie mogliśmy się zabrać, to teraz powinno nam szybko pójść i wszystko, co było zaległe, co odkładaliśmy, to teraz możemy, możemy tego dokonać. Nie rozpoczynamy nowych kursów, nie kupujemy nowych rzeczy, nie kupujemy nowych książek, bo i tak nie skorzystamy z tego. Czas, kiedy można się zajmować na nowo jakby komunikacją, czy jeśli na przykład tworzymy jakieś kursy, czy zapisujemy się na studia, czy na jakieś uczelnie, czy poszerzamy nasze zawodowe kwalifikacje, to dopiero po drugiego października. Merkury w retrogradacji daje nam możliwość ponownego rozpatrzenia rzeczy, które robiliśmy, szczególnie tych od dwudziestego sierpnia do dziesiątego września. Teraz od dziesiątego września do drugiego października jest w ruchu wstecznym i od drugiego października już wyrusza w ruch prosty i do siedemnastego października po raz trzeci przebędzie tą samą drogę. Także warto sobie zobaczyć i zastanowić się, co robiliśmy, jakie decyzje podejmowaliśmy, jakie umowy podpisywaliśmy od dwudziestego sierpnia do dziesiątego września. Prawdopodobnie te tematy wrócą na tapetę i będziemy mieli szansę ponownego rozpatrzenia ich. ich. Dziękuję za subskrypcję, komentowanie, lajkowanie. Zapraszam na konsultacje indywidualne i do zobaczenia.